Witam Państwa, z tej strony Andrzej Krawężnik, czyli wasz ulubiony reporter. Dziś bardzo ważny film, otóż przedstawię wam oznaki tego, że wasz stary jest naebany. Albo oznaki, że ma smaki. Więc to jest proste, tak, że po prostu za jakąś chwilę też będzie naebany. I zacznijmy od tego, że po pierwsze, pierwsza oznaka, kręci się po domu, no i nie wie, co ze sobą zrobić. Kręci się po domu jak smród po gaciach, ale zmroziło. Myślami jest w wannie z piwem, popijając drineczka. Szuka najprostszego pretekstu, żeby po prostu przechylić ten piękny, złocisty, cudowny, fantastyczny, przepyszny nektar, który sam bym teraz z chęcią skosztował. <clears throat> Dobra. No wiecie, no on po prostu sobie myśli tak. Wiecie, teraz jestem starym, nie? Teraz dajmy na to, jestem starym i myślę sobie tak. Kurwa, nie mam co robić. A jak nie mam co robić, to nie mam żadnych planów. A jak nie mam żadnych planów, to nie muszę być trzeźwy. A jak nie muszę być trzeźwy, to mogę być naebany. To jest, wiecie, takie mocne przemyślenie. Nie na nasze umysły. Oznaka numer 2. Wiecie, robi coś. Na przykład siedzi sobie na laptopie, szuka sobie jakiejś aukcji na Allegro, na OLX, szuka, nie wiem, promocji w Biedronce, czy są 12 plus 12 piw. No i w pewnym momencie tak z dupy mówi.
Muszę iść coś porobić do garażu.
I oczywiście każdy wie, że garaż to jest ulubione miejsce starego. To jest świątynia. Miejsce dumania, miejsce czuwania, miejsce odpoczynku, miejsce ch**ania. On by mógł tam spać. Bez kitu, on by mógł tam spać. I co najważniejsze, garaż to jest miejsce, w którym jest mnóstwo skrytek. Skrytek, w których pochowane są browary, ćwiortki, małpeczki, flaszki, bimbry. Ogólnie każdy mózgo. Bo nie oszukujmy się, stary kocha mózgo. 3. 3. Gdy wiecie, stary jest już pod wpływem, ma dziwne pomysły. Szczególnie gdy woła swoje dzieci, żeby mu w czymś pomogły. Ma taki zapał wtedy do roboty, że ohoho, ohoho, ohoho. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale przypomniał sobie właśnie wtedy, że 5 lat temu miał zasadzić kwiatka. No i po prostu on to musi zrobić dzisiaj. Właśnie dzisiaj, gdy wiecie. Nie wiem, dziwne, dziwne, to jest dziwne. I nie zdziwcie się, że wpadnie na pomysł, żeby wybudować na ogrodzie basen. Wybudować, czyli dostaniecie łopatę i będziecie napierdalać łopatami w ogrodzie. 4. Przyrządza sobie dziwne kulinaria. Oczywiście stary jest znany z tego, że lubi sobie zjeść wszystko. Dosłownie wszystko. Nawet jakieś przeterminowane żarcie, które leży w kuchni, bo wiecie, nic się nie może zmarnować. Przyrządzi takie danie, którego jeszcze nie widzieliście. Stary gotuje. Gotuj ze starym. Top szef stary. Jego wyobraźnia wtedy nie zna granic. Ogórek w czekoladzie i w majonezie? Pycha. Rosół z kapustą? Mniam. Jaja w tofi? Rewelacja. Podsumowując, stary jest wtedy pożeraczem lodówek. 5. Często jest tak, że stary pod wpływem po prostu prowadzi z wami rozmowę życia. Wiecie, woła was, ma wam coś ważnego do powiedzenia. Musi wam oczywiście powiedzieć, że w życiu nie jest łatwo, że będziecie mieli to nic, że macie 5 lat. Przed chwilą jedliście kurze gówno, bawiliście się błotem. To nic, będziecie mieli że musicie ciężko pracować. Oczywiście, że stary w tym roku zabiera was na wycieczkę w Himalaje, a najdalej gdzie byliście, to u ciotki wioskę obok. Że wiecie, że jest ciężko, jaki on jest biedny, że on nie ma pieniędzy, nie ma wam dać na paczkę chipsów, a tydzień temu kupił sobie nowego Merola. 6. Usypia w bardzo dziwnych miejscach. Gdy stary ma samoloty i już odleciał, on nie patrzy się, gdzie usypia. Każde miejsce do spania jest miejscem dobrym.
Łóżko w sypialni to jest przeżytek. Fotel w sypialni, krzesło w jadalni, motor w garażu, to jest właśnie to. To są miejsca, w których śpi się najlepiej. Albo pod stołem na przykład. To jest idealne miejsce dla odpoczynku dla starego, gdy stary wyczerpie swoje baterie i odłączy mu się prąd, wiecie, po prostu tam zasypia. Ilość alkoholu wtedy jest po prostu dla niego za duża. Wiem, że to dziwnie brzmi, ciężko w to uwierzyć, ale tak. Stary ma jakieś granice alkoholowe. Wiem, że one są bardzo wysokie, ale jakieś są. 7. Stary, gdy jeszcze do końca może nie ale ma loty, smaki, wtedy chce jak najczęściej gdzieś wychodzić. W sensie wiecie, wraca stary z roboty, kładzie się na sofie i tylko mu piwo do ręki dać i tyle. Nigdzie się nie rusza. Jest wtedy leniem, chce odpoczywać, nigdzie mu się nie chce iść, nie chce mu się wstawać, najlepiej wszystko mu do łóżka przynosić. Jest wykończony po robocie, bęben zarzuci na siebie, nic go już wtedy nie podniesie. Możecie podjechać ciągnikiem, możecie podjechać dźwigiem, nie podniesiecie go za chuja. Ale gdy stary ma smaki i akurat wasza mamuśka jest w domu, nie każe mu pić, czyli stary co wtedy robi? Tak jest, jak najchętniej ucieka z domu. Dziwnie to brzmi, stary chłop musi uciekać z domu, żeby się napić. Jak za młodych lat w sumie. Po prostu musi gdzieś uciekać, musi wychodzić, jest bardzo chętny, żeby gdzieś, gdziekolwiek wyjść. Trzeba iść do sklepu? <laughs> Stary pierwszy. Trzeba iść z pimpusiem na spacer? Stary pierwszy. Trzeba iść zanieść suszarkę ciotce? Stary pierwszy. Trzeba wynieść śmieci? Stary pierwszy. Szybko wyniesie śmieci, leci do sąsiada, do garażu po bimberek. Jakbyście powiedzieli staremu, że gdy przebiegnie maraton, to dostanie flaszkę wódki, pierwszy by był na starcie i pierwszy byłby na mecie. Wy nie zdajecie sobie sprawy, jakie wasz stary ma możliwości. Gdy do wygrania byłby alkohol, byłby mistrzem w każdej dyscyplinie. No i pokrótce wam opowiedziałem, jakie są oznaki tego, że stary jest a teraz wypiszcie w komentarzach, jakie wy znacie jeszcze oznaki tego, że stary jest albo że zaraz będzie naebany. Dziękuję za oglądanie.